Witam wszystkich bardzo serdecznie z zamku Chojnik. Byłem tutaj kiedyś, teraz nagram taki malutki film na potrzeby map. Tutaj mamy widok taki z murów, ale zaraz wejdę też na, na basztę. Muszę się pośpieszyć, bo słyszę ty tup, tupot, tupot, tupot. I zaraz ten tupot nie wróży nic dobrego, bo ten tupot wróży wejście w obiektyw. Także ja już idę przodem. Tutaj jest taka zewnętrzna galeria tego zamku. Tam jest tablica pamiątkowa. Zresztą jak ja będę na dole, to ja jeszcze wam dogram. Pokażę, jak to wygląda. Teraz wejście na samą wieżę. I tutaj na wieżę mamy dobudowane już drewniane yy, schodki. Jest końcówka sierpnia i tu jest istna plaga latających mrówek. Te mrówki wszędzie są, obłażą człowieka. Tutaj widać, pan się akurat trzepie.
Z tymi mrówkami, tak. Widok piękny, ale tragedia, mrowie po prostu.
Także
A próbowałem coś tam też nagrać, ale tak człowieka obeszły, że...
nie wiem, nie wiem, czy to jest co roku tak z tymi mrówkami, <laughs> ale zobaczcie tutaj, co się, co się dzieje. Latające, latające mrowisko. Ależ tego jest. Patrzcie, kurde, co się dzieje. Atakują. Fu. Chmara latających mrówek. O, już gryzą. Fu. Tam uciekam. <laughs> Tu się nie da. Uff. Patrzcie.
Gdzie?
<laughs>
Tu nie ma, tu gdzie ja stoję nie ma.
Ale mnie oblazły. Dobra, muszę pauzę zrobić w nagrywaniu. Się trochę wytrzepać. Zobaczcie, to był moment. Powiem wam tak. Atak tych mrówek na wieży to jest coś tak strasznego. No po prostu momentalnie rój obsiada człowieka, ale ja się nie poddaję. Po prostu ja se tutaj poczekam, aż będzie jakiś odważny turysta chciał wejść na wieżę, to pójdę zaraz za tą osobą i nagram, jak się, jak się druga <laughs> osoba odgania od roju. Bo to, to tam już się tylko wystarczy głowę wychylić, to już po prostu zaczną człowieka obsiadać. I to jeszcze ten upał, każdy jest oblepiony od potu i to się, one się przylepiają, te, te mrówki. O, tutaj czuję, coś mnie kurde po głowie kąsa, a gryzą jebane. Przepraszam <laughs> za, za wyrażenie, ale cały oblazłem. <laughs> Taki hardkorek mały. Dobra, poczekam, niech ktoś tutaj się ten odważy, ośmieli. To ja to uwiecznię na kamerze po prostu. Atak dzikich bestii. Tu widok pokażę wam na zamek, jedynie z tego okna pod wieżą. Tam jest, tam są stawy podgórzańskie. Zaraz wam pokażę. To są stawy podgórzańskie. Tam jest zbiornik Sosnówka. To jest rezerwuar wody pitnej dla Jeleniej Góry. Niestety nie jest on udostępniony ani dla wędkarzy, ani do pływania. No i dziedziniec, dziedziniec tego zamku, Chojnik, tak wygląda. A plaga tych latających mrówek jest straszna. To jest coś niesamowitego.
Jezus, ile ich tu jest.
Zaraz poczekam chwilę i wejdę na wieżę znowu. Teraz wam troszeczkę pokażę. Kobiety to jest taki gatunek, że nie chcą, kurde, do tych mrówek mi podejść, żebym mógł dograć jak tego, jak są atakowane.
O, tu już są. Tu już ich.
Ale może, ale może jakiś, może jakiś pan się trafi.
O, cała chmara jest.
Ojeju, tutaj, co to za naleciałości jakieś obce.
No. O Jezu, ile tego jest.
Zobaczcie tutaj, jakie obce naleciałości. Wszystko, wszystko widocznie wypłoszyłem, jak tam wlazłem. Tam, jak się tego... To trzeba naprawdę uważać, <laughs> żeby się tym nie udławić taką, taką mrówką.
Jakby wiatr zawiał, to by to troszeczkę rozwiał, a to jest taka po prostu cisza dzisiaj. I no kurde, ubolewam nad tym, bo nie mogę wejść. Nie mogę wejść na wieżę. Dobra, wchodzę jeszcze raz na wieżę, może troszeczkę się uspokoiło. Nagrać jakiś widok, żeby ten film z tego Chojnika był kompletny. O, i widzę, że powiał wiaterek. Jest całkiem spoko. E,
Ale obłażą rzeczywiście.
tutaj jest, tu jest rój z tamtej, z tamtej strony, a tu jest jakby troszeczkę spokojniej. Zobaczcie tam na krawędzi, ile tego się roi. Ja pierniczę.
To dziadostwo się nabrało.
<laughs> No nie da, nie da się dłużej wytrzymać jak chwilę.
Obłażą mrówki, wiesz. Nieprzyjemne.
Po prostu Ar- Armagedon.
Widok jest spoko, ale, ale mrówki nie dadzą ci tam za długo pobyć.
No i wieża już została za mną. Tutaj jest palatium. No i w palatium mamy taką piękną tablicę pamiątkową. No i opisane jest, że tutaj ksiądz papież nasz gościł. No i ja to wszystko po prostu, wszelkie zdjęcia dodam w opisie, znaczy do map bezpośrednio. No poszczególne pomieszczenia zamku to są właśnie poopisywane takimi tablicami pamiątkowymi. Ja nie będę oznaczał lokalizacji każdej takiej tablicy na mapie, ponieważ tu jeszcze, ponieważ G P S tutaj w tych murach nie jest dokładny i tego się tak naprawdę za pomocą telefonu nie da zrobić dokładnie. Tu jeszcze jest studnia, do której tam ludzie wrzucają monety. Nie, nie. I tutaj pomieszczenie na prawo to jest arsenał. Też tablica to wszystko opisuje. Tędy jest ścieżka, która idzie, która prowadzi tutaj po tych, po murach obronnych.
I tam w pewnym momencie będzie taka malutka dziurka, gdzie trzeba się wczołgać, bardzo mocno schylić. W moim przypadku to wręcz klęknąć, bo <laughs> jestem wielki chłop. No i z plecakiem. Także... A tu jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze jest taki malutki jakby tarasik widokowy. Teraz się rozpogodziło, to stąd wam pokażę widoki na okolice. Z wieży nie mogłem tego, tego zrobić, no bo te fruwające bestie tak strasznie atakują. No tutaj też wam za bardzo widoku nie pokażę, jednak stamtąd było widać lepiej.
Chodź tu, Roman, chodź. Stój tutaj, stój. Stój, bo spadniesz teraz.
Tu jeszcze były, jeszcze były drzwi prowadzące do jakichś pomieszczeń, ale no niestety zamknięte. No i tutaj trzeba <laughs> wleść do takiej jamki. Widzicie? I tu zaświecę, żeby cokolwiek było widać. O, tak to właśnie wygląda. Otwory szczelnicze.
Ktoś za panem szedł jeszcze stamtąd, czy nie?
Tak, jeszcze tam są ludzie.
Gdzie?
Tam. A to już siedemnasta. Już.
Już mój czas wolny leci.
Już po siedemnastej. Pan chce,
Śmieci zwieść, jeszcze łypać w śmietniku.
pan chce zamykać już.
I po ryżu się
No i tutaj mamy jeszcze studnię. Tu jest baszta taka łupinowa. Tablica będzie dodana bezpośrednio do OpenStreetMap. Jeszcze tam jedną tablicę chyba zapomniałem sfotografować, także zrobię zdjęcie. No i tutaj tego dziedzińca nie pokazywałem, także szybciutko tak omiotę okiem kamery. No i wychodzę, bo już pan zamykać chce. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do opisu pod filmem.